Witajcie, widzowie. Dzisiaj nietypowo, jak widać, jest dwudziesty drugi. Czy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czy tak, sześć dni zostało do końca lutego. A aktualizacji w P C D nie ma. Więc to jest taki bardziej aktualizacja tego. Czyli tak, Transit Rework jest zero procent. Mhm, jak widzicie. Czyli prawdopodobnie aktualizacja zostanie odwołana. Czyli tak, nowe modele autobusów, trzy warianty. To nie wiadomo, ale jest work in progress, więc jeszcze nie zrobili. Taxi Uber Job, czyli nowa praca. Prawdopodobnie też zostanie. Też zostanie usun-, zapewne cała aktualizacja zostanie opóźniona lub odwołana zostanie. Prawdopodobnie zapewne przeniosą tutaj, czyli na opóźnione, odwołane. Czyli jak mapa, minimapa, A I Traffic, wersja druga, live eventy, o, takie rzeczy i tracky kosmiczny Game Pass. Czyli tak, nowy tutorial jest planowany i credit page. Jak widzicie, Bus Delivery Game Pass został odwołany. O, tu jest informacja z ósmego. Anulowany wniosek taki, że nie ma sensu tego blokować za paywallem i będzie darmowy raczej. Czyli albo zostanie to darmowe, jak Amax pisze, ewentualnie wróci ten jako Game Pass kiedy indziej. Czyli tak. Czyli można powiedzieć, że te rzeczy, czyli cała aktualizacja może zostać opóźniona. No to czyli nie wiemy, jak to się zakończy, ale prawdopodobnie całość zostanie opóźniona. Czyli aktualizacji do P C D możemy się spodziewać, że pojawi się gdzieś może pod koniec marca. Gdzieś w marcu na pewno się pojawi Transit Rework. Ale do tej pory będzie raczej całość odwołana.
I tak pewnie wyślę tu po tytule. Ale miej, trzymajmy kciuki, że Amax zrobi całą aktualizację w lutym. Ale raczej wiemy, że raczej tego nie będzie. Więc prawdopodobnie aktualizacja zostanie opóźniona lub odwołana. Jeśli się nie uda na luty, pojawi się w marcu gdzieś. No co? Takim niestety niemiłym zakończeniem kończymy odcinek. Pozdrawiam.